Pamiętam, że kiedyś się rodzicom mówiło, idę do Manola na urodziny. Kurz piąty raz w tym roku.
Siemano, witam was bardzo serdecznie na koncercie urodzinowym w Lublinie, 9 marca, pożegnalna trasa NDK, do tego Tallib, D'Roots Brothers, już za chwilę na scenie.
Dobry wieczór, Lublin! D'Roots Brothers! Dobry wieczór, załoga! Kiedy ja powiem witamy, wy powiecie w dżungli witamy, witamy. Kiedy ja powiem witamy, wy powiecie Lublin, witamy, witamy. Kiedy ja powiem więcej, wy powiecie ognia, więcej, więcej, ognia, więcej. Moja droga, mój czas, moje życie, mój świat, moja myśl, muzyka to lecący w dół gram. Lubię tak gram, ja robię jak gram. Daję wybuchowy flow, bo sam mój uważaj. Po, na ziemię padnij boy, to nic bez komentarza. Po, jedną drogą spokojnie, ty kłopotliwy jak bażant. Po, my nie gangsta, my nie gangsta, my nie gangsta, my nie gangsta. Powolutku, nie pogarnie cię czuła muzyka. Grupa braci złono płaci za walki między sobą, walki z systemem. Odłóż broni, więcej walczmy z nim jako hip-hopowcy, raperzy, rykowi, żołnierze lub banda disco fani, piłkarscy chuligani. Nieważne z jakiej dzielni, z domku czy też z bloku, ze starej kamienicy czy z wieżowców. Chwilę całe kiedy towarzyszą minuty i miłość kobiety. Kiedy ja powiem prosto, wy powiecie z serca prosto.
Prosto, kiedy ja powiem prosto, wy powiecie z serca prosto, prosto. Kiedy ja powiem więcej, wy powiecie ognia więcej, więcej, więcej ognia. Wow! Boom! Dzięki serdeczne, szacunek i jedna miłość, TaLLib i D'Roots Brothers, na zawsze Lublin!
Czy jest tu Lublin? Macie jeszcze trochę siły? Jesteście gotowi? Nie słyszę was, zróbcie jakiś hałas! Hałas! Tak jest!
Teraz ja powiem parę słów o tej muzyce. Okej? Zaśpiewacie razem z nami? To leci tak. Ej, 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 ej. A sweet, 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 sweet reggae music. Teraz wy. Pięknie, ale wiem, że też wasz razem. Sweet, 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 sweet reggae music. Graffiti! Give me the one, go, one, go, one, go. Ej, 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 ej. Jestem reggae. Reggae dla mnie jest powszednim chlebem, kiedy słońce pali żarem, kiedy za oknem heaven. Ja tutaj daję level, budziu, ty jak młody rebel, w sercu
Lecz nawigacja, bo w miłości leży racja. Jesteście tu! Ten poniedziałek to taki dzień, kiedy wszystko robię i nie mam czasu nawet wysiąść i przemyśleć sobie, czy to, co robię, ma w ogóle jakikolwiek sens, czy ten kawałek nie brzmi na przykład jak polski dance, ale ja znam ten stan, kiedy ciebie mam, ja z tobą się spotykam, spotykam, sam na sam, sam. Załoga!
Ty nie wiesz, co zrobić i jak, zrobić i jak. Ty masz siłę i nosisz ją w sobie. Rozpal, ściągaj i znicz do stajni. Jedna miłość, jeden Bóg, jeden cel. Jak płonie ogień, który ogrzewa nas i w trzech kolorach. Lecz dla mnie ma znaczenie jedna droga. Przez życie za ręce, kocham cię z całego serca. I matka natura piękna otacza i żyć zachęca. Z NDK prosto z serca.
Słuchajcie, to jest w ogóle jakieś szaleństwo. Nikt mi nie powiedział, że mam dzisiaj śpiewać. Ale jak już mnie wpuścili, to zrobię swoje, tak? Jej! Synchronizujmy częstotliwości na tym paśmie, na paśmie miłości. Gdzieś w tobie są słowa mądrości. Ej, ej, ej. I spraw, by ożyły, spraw, by ożyły. Moje słowa ciebie też dotyczyły. Ja pytam jeszcze raz, po co więcej? Oj, oj, po co nam więcej? Aj, po co nam więcej? Oj, po co nam więcej? Jej, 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 po co nam więcej? Aj, aj, ej. Zrzuć to, masz tyle na głowie, że czuć to. Ej, ciężar swych powiek, że rzuć to. Ej, a po co nam więcej? Teraz wy, a po co nam więcej? Oj, oj. Ej, jej, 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 po co nam więcej?
Na tych słowach się nie jeden człowiek wychował. Hopkins jest tego przykładem, słuchajcie. O to tu chodzi. To musi żyć. To żywa muzyka. Duszy i serca dotyka. Pamiętajcie o tym, NDK rodzina, mimo to, że zawieszona, cały czas będzie grać. Ej, ej. Zróbcie dla niej wielki hałas. Junior Stress, Hopkins,
Piękne, piękne pożegnanie w Lublinie, dziękujemy Lublin. Yeah.
Dzięki, man. 100 lat, wszystkiego najlepszego, chłopaku, zdrowia, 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 a poza
Jana Seso!
Ja nasze
Pijemy urodzinowen.
Twoje zdrówko, Talibku. Pijemy za zdrowie Taliba.
Co to jest?